Mam nadzieję, mam nadzieję, że wracam na dobre tory. Eee, Start w Bydgoszczy jest dla mnie naprawdę bardzo ważny. Może to nie jest najważniejszy start tego sezonu, ale staram się naprawdę z pełnym profesjonalizmem podejść do, do tego startu. Eee, Mam nadzieję, że uda mi się znowu pchnąć ponad dwadzieścia jeden metrów, bo chciałbym się na tym poziomie ustabilizować. No i oczywiście no, liczę, liczę na złoty medal, żaden inny mnie nie interesuje. W Bydgoszczy startowałem chyba cztery razy na, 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 na otwartym stadionie i cztery razy zwyciężyłem, także mam nadzieję, że teraz będzie podobnie i nie przerwę tej, tej mojej passy. Ja wychodzę z takiego założenia, że najgorszy start jest lepszy niż najlepszy trening, także faktycznie w moim przypadku bardzo dużo tych startów, ale, ale ja to lubię, taki, taki system się sprawdza w moim przypadku, więc, więc jakby tym torem dalej idziemy. No i tak jak mówię, no tutaj przed Bydgoszczą musiałem troszeczkę faktycznie, e, znaczy chciałem, chciałem wyluzować, ale, ale e, z tyłu głowy mam, mam to, że najważniejszą imprezą jest Londyn i został jeszcze miesiąc do Londynu, także, e, także jakby do tej imprezy się głównie szykuję, a start w Bydgoszczy to jest, to jest bardzo dobry sprawdzian, mam nadzieję. Listy startowe zazwyczaj nie odzwierciedlają tego, jak jest, jak jest tak naprawdę, ale no, faktycznie teoretycznie mam, mam ponad metr przewagi nad, nad drugim rywalem, co jest jakimś tam spokojem dla mnie, ale to jest sport, wszystko, wszystko może się zdarzyć, może być dobrze, równie dobrze tak, że jemu wyjdzie, a mi nie i, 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 i przegram, tak? Także no, to jest sport, wszystko się może zdarzyć, nie, nie, nie jadę tam jakby z, z, taki, z taką myślą, że, że nic się nie może stać, bo, bo, bo jestem najlepszy. No nie, raczej, raczej, raczej nie.